Drodzy bracia i siostry, nie ulega wątpliwości, że Kościół przechodzi obecnie bardzo trudne chwile. Dlatego potrzebna jest gorąca modlitwa za Kościół i za ludzi Kościoła. Zachęcam Was do wysłuchania materiału dotyczącego planu zniszczenia Kościoła Świętego. Planu pochodzącego od wroga Kościoła, szatana, w ramach której można odnaleźć wiele analogii do tego, co obecnie ma miejsce na świecie. Plany te miały zostać wyjawione księżom egzorcystom podczas egzorcyzmów. Materiału jest dużo, dlatego zostanie podzielony na dwie części. Na końcu części pierwszej będzie odnośnik do części drugiej, a na końcu części drugiej będzie odnośnik do części pierwszej. Lucyferyczny plan zniszczenia Kościoła Świętego. Uzyskane od księży egzorcystów. Pierwsze. Usunąć świętego Michała, opiekuna Kościoła katolickiego, z wszelkich modlitw odmawianych podczas mszy świętej, jak i poza mszą, raz na zawsze. Usunąć wszelkie jego figury, mówić, że to polecenie Chrystusa. 2. Zastopować praktyki pokutowania podczas adwentu, postu, takie jak niejedzenie mięsa w piątki lub poszczenie. Zatrzymać jakikolwiek czyn samoponiżania się. Zamienić na akty radości, szczęścia i miłości bliźniego. Mówić, że Chrystus już wygrał, niebo jest dla nas i że ludzkie wysiłki są bezużyteczne. 3. Angażować pastorów protestanckich dla zmieniania i desekracji mszy. Wmawiać wątpliwości, że Eucharystia jest bliższa protestanckiej wierze, iż jest to tylko chleb i symbol. 4. Usunąć całą łacinę z liturgii mszy świętej, modlitw i pieśni. Wnosi ona uczucie tajemnicy i szacunku. Ukazywać to jako zaklęcia wróżbitów. Ludzie wkrótce przestaną myśleć, że kapłani są wyższej inteligencji.
5. Zachęcać kobiety do zdejmowania nakryć głowy w kościele. Włosy są zmysłowe. I niech żądają one prawa bycia diakonami, kapłanami. Opierać to na konstytucji Kościoła. Zacząć ruch wyzwolenia kobiet. 6. Zastępować przyjmowanie komunii na kolanach. Przykazać zakonnicom, by nie pozwalały dzieciom trzymać złożonych rąk przed i po komunii. Mówić im, że Bóg kocha je takie, jakie są i chce je widzieć całkowicie zrelaksowane. 7. Zlikwidować kościelną muzykę organową. Wprowadzić gitary, lutnie, perkusję i przytupywanie. Zapobiegnie to jakimkolwiek modlitwom osobistym lub rozmowom z Jezusem. Nie dawać Jezusowi czasu na wzywanie dzieci do religijnych powołań. 8. Profanować hymny do Matki Boga i Świętego Józefa. Mówić, że są zbyt bałwochwalcze. Zastąpić je pieśniami protestanckimi. To wprowadzi sugestię, że Kościół katolicki uznaje, iż protestantyzm jest prawdziwą religią lub co najmniej równorzędną Kościołowi katolickiemu. 9. Zmienić wszystkie hymny, nawet do Jezusa. One przypominają ludziom ich słodkie dzieciństwo, co w konsekwencji przypomina im o pokoju, jaki przychodzi przez odmawianie sobie czegoś i pokutę do Boga. Wprowadzić nowe pieśni, aby przekonać ludzi, że poprzednie obrzędy były błędne. Zapewnić, aby mieć co najmniej jedną pieśń w każdej mszy, która nigdzie nie wymienia imienia Jezus, lecz tylko miłość ludzi. Młodzi będą entuzjastami miłości bliźniego. 10. Usunąć wszystkie relikwie świętych z ołtarzy, a następnie zastąpić je ołtarzami pogańskimi, niebłogosławionymi, które będą używane do składania żywych ofiar w mszach szatańskich. Anulować prawo kościelne, które mówi, że msza w kościele może być odprawiana tylko na ołtarzu zawierającym relikwie świętych.
11. Zatrzymać praktykę odmawiania mszy przed Eucharystią Świętą w tabernakulum. Nie dopuszczać żadnych tabernakulów na stołach używanych do mszy. Ołtarz powinien wyglądać jak stół w jadalni. Zrobić go przenośnym w celu zasugerowania, że nie jest święty, lecz może spełniać podwójne zadanie do wszystkiego, jak na przykład stół konferencyjny lub do gry w karty. Za nim postawić co najmniej jedno krzesło. Niech ksiądz na nim siada po komunii dla zaznaczenia jego odpoczynku po jedzeniu. Nigdy nie pozwalać księżom klęczeć podczas mszy, jak również ludziom podczas podawania komunii. 12. Usunąć świętych z kalendarza kościelnego. Paru za jednym przedrukiem. Zabronić kapłanom mówienia o świętych, chyba że są wymienieni w Ewangelii. Mówić, że w kościele mogą przebywać protestanci, którym mogłoby się to nie spodobać. 13. Podczas przedstawiania Ewangelii opuścić wyraz święty. W Ewangelii według świętego Jana po prostu mówić Ewangelia według Jana. To będzie powodować, że ludzie nie powinni ich więcej czcić. Przepisywać Biblię tak długo, aż będzie identyczna z protestancką. 14. Usunąć i zniszczyć wszystkie osobiste książeczki do modlitwy. Zakończy to odmawianie litanii do serca Jezusa, błogosławionej Matki, świętego Józefa oraz przygotowania do komunii. To również skutecznie zmniejszy dziękczynienia po komunii do pozorowanych. 15. Usunąć wszystkie figury i obrazy aniołów. Po co mieć wokoło figury naszych wrogów? Nazywać to legendą lub historią złych czasów.
16. Wyeliminować zakon mniejszy egzorcystów, wyrzucających diabła. Pracować szczególnie mocno nad tym. Uregulować myśl, że nie ma rzeczywistego diabła. Mówić, że jest to ewangeliczny sposób ukazywania zła i że nie może być dobrego opowiadania bez czarnego charakteru. Następnie przestaną wierzyć także w piekło i nie będą obawiać się tam iść. Koniec części pierwszej. Drodzy siostry i bracia, módlmy się za święty Kościół katolicki. Módlmy się za niego gorąco. Najlepiej na różańcu, aby szatan nie przemógł i aby Kościół zwyciężył. Amen.